Siemano, witam was w pierwszym odcinku z gry Battlefield Heroes. Oczywiście. Jak nie, jak tak. Oj. O kurde. O, ale mnie zjechał. Ale dałem dupy. Aha, bo oni tu są, dobra. Jak po dupie dostajemy. Aha. Trzeba się wziąć. Przegramy. A jak oni mają po trzydzieści poziomy, to jak ja mam z tym moim nędznym dwunastym poziomem grać? Mam broń, najlepszą snajperę w grze. Na daleki zasięg. Oj, o kurde. Umrę. No kurczę, no. Boże. Jedna rzecz to mnie denerwuje, jak taki ten zwiadowy, zwiadowiec? Zwiadowca? No, zwiadowca z nożem podleci do mnie, to ja nie mogę się obronić. Jedynie zapomniałem, że mam ulepszenie do podstawówki na dale, daleki zasięg z shotgunem. Ale tak to... Dziewiąty poziom, dziewiąty, trzydziesty. Alba. To jest jakiś klan? Chyba tak. Kurde. O, asysta. Dobra. Tylko spróbuję ściągnąć. Jest! Dostał hita, no. Na jednego shota poszedł. Ej, no ale na serwerze jest to zakazane. Nie wiem, czemu gościu może tego używać. Powinien kika dostać za to. Ojeju, lagiem, nie wiem, przepraszam was. Ja go miałem. Ej, ale już się spełniło. Ja nie mam szans. Ale ich za dużo tu lata. Au, au, au. Dupę dał.
Nic nie mogę trafić, Boże. O. Ja jeszcze umrę, jak zawsze. O Boże, co ja robię? Ja dupy daję. Dawno w to nie grałem, dopiero tak jakoś odpaliłem. Tak o. Chciałem zobaczyć, co się zmieniło. Tak pomyślałem sobie, że to nagram, bo co mi szkodzi, nie? Ale dupy daję. Nie idzie mi. O ja pierdzielę, won fiucie. Help. Jest! Woo! First blood, motherfucker. Nie, czwarty za... Ale jestem zajebisty, już czterech zabiłem. Ja powinienem coś dostać za to. Ale dostał hita. Dostał trzy hity dostał ode mnie. Jestem z siebie bardzo dumny. Za... Kurde. Co jest? Czaję się jak szpak na jebanie. Najważniejsze jest to, żeby jako ostatni nie umarł. To już jest połowa sukcesu. Nie! <laughs> Dobra. Ale... Kurde. Aj, było blisko. Ja już wiedziałem, jak już ten użył tego eliksiru, to już wiedziałem, jak sunął za nim. Pff, poleciał za nim, jak kurde. Nie powiem co. Nic nie wbiłem, przecież kurde. Tylko rangę trochę. Oj tam, oj tam. Dobra, jeszcze jeden zagramy. Wyspa Waka Waka. No, fajna jest ta mapa. Bardzo dobra na moją klasę. I lubię samolotami bardzo se polatać. O. No, fire and ice. No, a tamten używał tego lodowego gunwo. Ale tam trudno. Lecimy. O. Bierzemy samolocik, lecimy. Oparzę cię w locie. W, na, na niebie. Samoloty bardzo są dobre. Bardzo mi się fajnie w tą grę gra. O, już jednego widzę kandydata. O, drugiego.
Ostał, yeah, first blood. Motherfucker. A! Ej, no miałem leczenie, no. Naprawę. Ale zrąbałem sprawę. Dobra, jeszcze raz polecimy sobie. Ale jest pierwszy kill dla mnie. Tak, to jest szacun, ludzi. To powinni już pisać w książkach. Oj, nie zdążyłem, nie zdążyłem go dokończyć. Oj, mam plecy, robię mi plecy. Się naprawimy. Tu jest ktoś? Nie, to jest nasz. Kontrolujemy niebo. A, on i ja. I umrę, bo on... Serio. Za dużo lola. Już nie mam tego myku do tej gry. Ha, dostał. Ale zgarnął po łbie. Dawaj, niewidzialność. Al, osiemdziesiąt trzy na łeb. Ej, nie! I believe I can fly. O! Jak wystartuję? <gasps> To się zaczęli, A, widział mnie. A! Dobra. Trzeba stąd spieprzyć. A, jest mina? Mina? Ale zgarnął heada. Jeszcze tylko piętnastu zabitych z tej broni i zostanę jakiś order? O kurwa. Łe! Dupę mi zrobił.
<laughs> Jak się na mnie uwziął. Skurczybyk. O. Trzeba to przejąć. Jak to przejmiemy, to dostaniemy punkt kontrolny, będziemy mieli przewagę. Jeszcze czołg. O! To była chyba ta moja bombka. Ale dostał! <laughs> A. Dostał! Oh yeah, fuck yeah! Dobra, jest gites. Trzy, trzy hity na cztery trafiłem. No to jest jakiś progres. Są już po ryju. Co za gościu. Ale, ale zgarnął. Dostał strzał w głowę. Już piętnastu. Ponubimy trochę tankiem. Hehe. On myśli, że ja go nie widzę? I can fly. Dobra, to było bezsensowne. Ale jaki fajny ma ubiór. Ale trudno. Oj, lagi, lagi. Oj, czemu? Czemu, czemu lagi? Tam sobie jakiś spada. O. Ale se... <laughs> O Boże. Ale lamie. <laughs> O kurde. Se wypił tego. Już chciałem powiedzieć trinketa, ale...
O. A! O, od tyłu to wiesz. Zabiłem? Nie! Zabiłem. <laughs> Kill, steal, banana. Ej, gonią mnie. Ej, no, uwziął się na mnie. Focus, bad focus. O nie. Źle wyszło. Fuck you. No ale jak? On wszystkich ora. A, bo on se pije. Dobra, zobaczymy. Ha! O, o, no ej, no. On, ten, ten to mnie już denerwuje. Ten już, ojej, będzie źle z tobą. Ten mi się pod, ten bija. Ale dostał. Po ryjca. Dobra. Helikopterek. O. Ktoś...
No, Boże, się czai jak szpak na jebanie. Ech. Szmatoks. Przyjęli. Chujery. Lecą posiłki. Ty, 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 ty. Ej, rozjadę go. Ale jabłka. Oj, się wjebałem. Ja wiedziałem. Oni mają za dużo gune, gunnerów i to jest ciężka gra dla mnie. Po dupie dostałem to. Ale ta Alba jest dobra. To jest jakiś gościu z klanu pewnie. Boże, jaki low ze mnie. E tam. Poprawi się. Dobra. To już by było na tyle. Tym przykrym widokiem kończymy dzisiejszy odcinek Battlefield Heroes. Tararara. Battlefield Heroes. Dobra, dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie.